Cwaniaczek, arogant, bufon?
Nieważne, co tu powiem, nieważne jak ktoś mnie storpeduje za to, co mówię i tak dalej. Polska liga to jest światowe zadupie i nikt polskiej ligi na poważnie nie bierze.
Szef.
Ty, ale wiecie, co jest dobre? W końcu napiszą, w końcu będzie taki jasny przekaz, że nie będzie w komentarzach foot truck League, że dupę grabary, no nie? Że nie tylko pozytywne rzeczy, tylko coś negatywnego.
Czy jednak miły, serdeczny chłopak, który zbiera pieniądze na potrzebujących?
On ma dwa oblicza, wiesz, nie wiem, które pokażę dzisiaj w materiale.
No, Kamil Grabara przed Państwem w food trucku, czyli będzie się działo.
Kamil, powiedz, jak spędziłeś pierwszą noc po wbiciu elity? Emocje już opadły, czy jeszcze nie?
Koszulka widać biała!
No ciężko.
<laughs>
Jeszcze biała, no. Ale zmieniona, wiesz, bo ta wczorajsza miała pod pachami takie zaloty, że masakra, taki stres.
Tak zwany zapotoka, wiesz?
Słuchaj, w momencie wbijania elity byłem top 3 na polskim Twitchu, okej?
Wow, widziałem, no.
4400 osób.
No właśnie opowiedz coś o tym, bo założyłeś kanał na Twitchu, streamujesz FIFA, streamujesz też Warzone, z tego co widziałem, ale też to wszystko ma szczytny cel.
Nie, znaczy wiesz, jakbym miał tylko tak dla siebie streamować, to w sumie by mi się nie chciało za bardzo, no nie? Mam inny środek <laughs> zarobku jeszcze, więc raczej nie musiałbym na donację tam prosić ludzi, a tak to się mija z celem, a jak mogę zebrać jakieś pieniądze, to po prostu zbieram, nie? I tak lubię grać tą FIFA, że mogłem połączyć coś w sumie charytatywnego i coś, że po prostu mogłem zebrać jakieś pieniądze, bo równie dobrze mógłbym wpłacić powiedzmy, nie wiem, tam 10 tysięcy, 50 i wiadomo, że to by było może lepsze, ale nie dostarczyłbym jakiejś tam powiedzmy rozrywki ludziom.
Nie, umówmy się... Nie, umówmy się szczerze, możesz swojej dziewczynie powiedzieć, że robisz coś charytatywnego, coś dla ludzi i możesz sobie pograć dłużej na kompie, no. Takie są fakty, no.
No oczywiście, że tak wtedy ten grafik mam, wiesz, większy i mam więcej czasu po prostu. A że wczoraj musiałem dobić elitę, no to znakomita wymówka, nie?
A tak to musiałbyś puzzle układać.
No, złożony 1000. Załóżmy sytuację taką, Polko. Siedzisz w domu ze swoją żoną i chcesz rozegrać 30 meczy w 3 dni.
Mhm. No wiem, jest to często niemożliwe.
Czy to jest takie łatwe do wykonania?
Nie jest. Właśnie wczoraj dostałem zjebę między innymi za to, wiesz, bo próbowałem zagrać.
Więc ja też łapałem się na tym, że bardzo często, bardzo często kończyło się na tym, że telewizor po prostu, no, też nie było pozwolenia odgórnego, żeby grać.
A z kim siedzi PLKD?
<laughs> Musisz być no life'em trochę wtedy.
Ale po prostu z kwestii tego, że mamy stream, że robimy coś charytatywnie, dostałem pozwolenie i zobacz, jak ja z czystą głową sobie poradziłem.
<laughs> Mówiłem ci?
Przecież to była elita z zapasem.
Rozczytane zostało od razu. A jesteś trochę uzależniony? Bo Polkoś się przyznał, że jest. I czy...
Wiecie co? Uważam, że jestem, ale to uzależnienie nie przejawia się tym, że muszę grać, tylko mam takie poczucie, że muszę komuś wpierdol spuścić, wiecie, jak gram w tą FIFA.
Czyli rywalizacja.
Bardzo agresywny się robię grając w tą FIFA i jak gram powiedzmy gdzieś bez kamer na dole w salonie, na konsoli, duży telewizor, jak widzę, jak taki gościu, wiesz, broni mi tam głęboko, no to jestem tak zagrzany, wiesz, pad poleciał, jest dziura w panelach i tak dalej, no takie rzeczy się działy, no nie jest to nic, czym powinienem się chwalić i uważam, że to jest takie moje katarzis ten stream, bo jestem na nim spokojny, ludzie piszą, że pierwszy raz widzą tak spokojną osobę w Fifie, ale nie.
Mhm.
FIFA mam wrażenie, że to powinien być plus 18, bo ta gra plus 4 na pewno nie jest. Tam się dzieją takie rzeczy, takie zwyrodnienia.
Że no po prostu, no czasami człowiek się po prostu wkurwia, no.
Ale teraz właśnie zaczęliśmy od twojego streamowania, to możesz zaprosić od razu na czwartek chyba, tak? Będziesz otwierał paczki za wbitą elitę.
Planuję w środę bądź wtorek zorganizować streama z Call of Duty i będziemy grali ze znanymi ludźmi.
Okej.
Jaka jest definicja znanego człowieka?
Znanymi ludźmi, to znaczy szeroko pojętym gronem celebrytów, internetowych aktywistów, influencerów. Także
Przykłady.
Wow.
mam nadzieję, że ktoś z nich podejmie wyzwanie.
Przykłady.
Bartek Kapustka nieźle gra podobno.
Kto będzie z tych celebrytów, powiedz?
Bartek Kapustka na pewno będzie zaproszony, tylko nie wiem, gdzie on teraz jest. Może na granicy Polski z Anglią, w kwarantannie. Nie wiem, co się dzieje z Bartkiem. Trzeba zrobić odbiór jakiś do Bartka.
<laughs> Musimy to ustalić.
Może Solid Keeper da się zaprosić, nie wiem, zobaczymy.
We will say what time we will tell.
Ostatnio się proponował Rafałowi Gikiewiczowi, że może pouczyć angielskiego jego dzieci.
Occasion.
Myślę, że można było skorzystać, bo to jest taki angielski dziki, wyuczony, wiecie, w środowisku.
I very will. This is town is very beautiful.
To jest lepszy niż taki książkowy. Bo on, oczywiście Wojtek, pozdrawiam bardzo serdecznie, jesteś przewporzo gościem i naprawdę cię serdecznie pozdrawiam. To wszystko jest kwestia humoru, sarkazmu i tak dalej.
Yes, this relations is very fantastic.
Uważam, że taki wyuczony angielski w sytuacji stresowej, wiesz, musisz po prostu coś powiedzieć, coś, co musi znaczyć dwie rzeczy na raz. No i myślę, że Wojtek sobie z tym znakomicie radzi.
I brakuje ci słów.
This large experience and now is essence de casa. Essence de casa. No?
Mhm. Wiadomo, też odpaliłeś teraz te streamy, bo masz dużo wolnego czasu, a jak to wygląda, jeżeli chodzi o klub? Monitorują cię na bieżąco, jeżeli chodzi o jakieś treningi indywidualne?
Nie, no wiesz, mamy tam jakąś całą rozpiskę i tak dalej, masz ten swój pasek, musisz wszystkie tamte twoje treningi po prostu aktualizować na aplikacji i monitorują. No pewnie jak nie robisz, no to dostaniesz zjebkę, no proste.
Mhm. Ale ty na przykład...
Ale spoko, spoko, jeszcze ucinając spekulacje znajduję czas, żeby trenować i streamować, także nie martwcie się o to, wszystko jest okej.
A powiedz generalnie właśnie, jak wygląda twoja sytuacja w Huddersfield, bo tak próbowaliśmy monitorować to, co się z tobą działo. No i oczywiście monitorowaliśmy na podstawie przekazów wideo, które docierały do Polski.
No.
I też znaleźliśmy taką prześmieszną kompilację, nie wiem, czy widziałeś na Twitterku, ze znakomitą mu.
No to jakiś mój, a ja wszystko, ja jestem wszystkim na bieżąco, to chyba jakiś mój zagorzały fan musiał to stworzyć.
Piotr Muhammad.
Czy nie uważasz, że wspaniałą zabawą byłoby teraz odpalenie tej kompilacji i przeanalizowanie jej w sposób merytoryczny?
Myślę, że na spokojnie możemy to zrobić.
Pierwszy mecz z Derby, tak? Z Derby County.
Tak.
Derby, Derby, jak mówi Krystian Bielik. Derby.
Dabej. Bo Krystian ma akcent, a ja nie mam.
Wyszedłeś na grzyby, na 16 metr.
No dobra, no ale co miałem zrobić w tej sytuacji, kiedy obrońca podaje do mnie piłkę barkiem?
To jest jedna z tych sytuacji, w której się da znaleźć usprawiedliwienie na twoje zachowanie.
No, myślę, że 3.
Ja myślę 3?
3.
Że tylko 3 wina bramkarza?
Tak.
Ja myślę 5.
Polkoś po mojej stronie.
Ja myślę 5,
No jak?
No.
bo mogłeś podjąć później inną decyzję. Czyli mogłeś wracać w światło bramki.
No ale gdzie bym zdążył wracać do światła bramki, jak ja byłem na 17 metrze, a gościu był 3 metry przede mną, to gdzie ja bym dobiegł?
Tutaj wiesz, no bez szans, nie dobiegłby.
Ja nie jestem sprinterem, nie?
Nie, no nie dobiegłbyś, ale miałbyś większe szanse na przecięcie tej piłki, bo nie wiesz, co by się wydarzyło.
Nie, no jasne, jasne, że tak, a wiesz, jakbym tak naprawdę może...
Bo nie wiesz, jakby on uderzał, gdybyś ty go teraz nie próbował zablokować.
Ale spresowałeś go, podjąłeś ryzyko. Miałeś nadzieję, że może uda ci się jeszcze, wiesz, zablokować.
Gdyby może trafił mnie w nogę, to byłbym bohaterem, nie?
Dokładnie.
Dla mnie 5.
No ale nie trafił.
Dla Polkosia 3. Dla ciebie?
No dobra, ja uważam, że też 5. Ja uważam, że też 5.
Okej.
Okej. Polkoś chciał być bardziej grabarowy od Grabary. <laughs>
<laughs> Dzięki.
O, dobra, jedziemy z drugą.
Dobra.
No właśnie o tej bramce rozmawialiśmy.
O tej bramce dyskutowaliśmy, że tutaj tak naprawdę, no, niewielki jest błąd bramkarza.
Dla mnie to jest 2.
No jakbym obronił, to jest mega interwencja.
Tak.
Tak, no to wtedy jest Fabian ze Szwajcarią, nie?
Faktycznie. Piłka leci z mojej lewej strony i wpada po długim słupku. Gdyby on uderzył w krótki, to dużo łatwiej by było reagować na ten strzał. Przynajmniej tak mi się wydaje, nie? Bo on uderzył, wiesz, z 6 metra tak naprawdę z nabiegu, więc ta piłka miała trochę siły, umówmy się, nie?
To znaczy ja ci powiem tak, to jest jedyna bramka, która kompletnie nie pasuje do tej kompilacji.
Ciężko mi to w ogóle ocenić, powiem ci szczerze.
Ja mówię 2, Polkoś.
2.
Tutaj. O, i tu.
Nie no, tu 10, no, bo tu trzeba, w ogóle śmieszna sytuacja, bo tu 10, bo tak sobie myślę, mówię, a piąstkuję to
Ej.
No, no, no.
od razu, no nie? A później piłka leci, mówię,
Nieprawda, 5, bo cię faulowali.
myślę, że mogę to na spokojnie złapać, wiesz? I jak się cofasz i próbujesz łapać, to się nigdy dobrze nie kończy, taka rada, nie? Z mojej strony. Teraz już to wiem, wcześniej tego nie wiedziałem, no.
Jak się cofasz i próbujesz łapać, tak.
Młody bramkarzu, pamiętaj. Dobra, no tutaj powiem ci, byłeś troszeczkę zaskoczony, ale jednak
Mogłeś zrobić zdecydowanie więcej.
Nie no, no
Mogłeś...
7-8.
jasne, że tak, jasne.
Ja bym się skłaniał ku 7.
Tylko wiesz, tak naprawdę jak patrzysz na sytuację, ten obrońca się dał przepchnąć, no nie?
Mhm.
Gościu sobie stoi na piątce, mówię, no na 100% to trafi głową, no ale tak zwany misjudge, jak to mówią i trzeba ratować.
Mhm.
No i też prawda jest taka, że na 10 razy on by uderzył we mnie, a ten jeden raz trafił, wiesz, do boku tam, gdzie mnie nie było, no.
No tak.
Bo on nawet, nie, on tylko na piłkę patrzył chyba, nawet nie celował, no nie? Ja też 7 powiem, no.
Pamiętne spotkanie.
Tutaj możemy po prostu powiedzieć, że Waluś mnie nie słyszał i tak będzie najłatwiej.
Okej, ale tak naprawdę, no tutaj popełniłeś błąd.
Nie, no jasne, że tak.
Tutaj popełniłeś, bo jakbyśmy chcieli to porównać na przykład do tej sytuacji z derby, to jest w ogóle jakby nieporównywalne, nie?
Nie, no to jest mój błąd. Nie, nie.
No bo tam jakby zgodziliśmy się na 5, to ja bym tu powiedział 8, szczerze powiedziawszy.
Nie, no jasne, jasne, jasne.
Po prostu zła decyzja o wyjściu z bramki.
No tylko... Nie, spokojnie mogłem stać, tak, nie, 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 nie. Mogłem stać, no.
8, 8, 8, agreed?
Ej, ej, to zgadzamy się.
Dajmy 8, niech będzie 8. No i co w tej bramce jest złego, bo ja tak się naprawdę zastanawiam, gdzie tu jest moja wina.
Dobra, dawaj, daj, daj jeszcze raz.
Załóżmy, że stoisz na środku bramki, on uderza po krótkiej, co wtedy zrobisz?
No nic nie zrobisz, ale masz więcej na swoje usprawiedliwienie.
Ale nie ma, w meczu nie myślisz na zasadzie, o, ustawię się tak, bo jak puszczę po krótkim, to powiedzą, że dostałem bramkę.
Dobra, to powiedz, jak czytałeś tę sytuację w takim razie.
No nie masz, masz odkryty krótki.
No przecież widzisz, że gościu stoi na 5. metrze, jest idealnie na przecięciu z długim słupkiem, więc nie uderzy tam, no nie?
Mhm.
Więc, a jest jeszcze zawodnik przy nim, więc tak naprawdę wrzutkę będzie mu ultra ciężko zrobić.
Mhm.
Więc jak uderza, no to ja jestem na środku bramki praktycznie, no bo nie ma szans, że mnie teraz pokona po krótkim słupku, więc jak uderzy tam, to to obronię, no.
Niefortunnie kopnął tak, że ta piłka leciałaby po ziemi i ten zawodnik by to przeciął. Odbiła się od nogi i poszła lobem, no i była, nie wiem, 1,5 metra nade mną, no w życiu bym tego nie przeciął. No nie uważam, że to jest moja bramka w ogóle.
Mhm.
Mhm.
Przekonałeś mnie do tego też w sumie.
No.
No tutaj miałeś piłkę na rękach, nie?
No.
I tu szczerze, jesteś w miarę dobrze ustawiony.
Możemy ci zepsuć.
No nie, bo w sumie tak naprawdę przy wrzutce mam lewą nogę poza światłem bramki.
Znaczy w sensie skorygowałeś to ustawienie, żeby zrobić interwencję skuteczną.
Nie wiem w sumie czemu się wracałem do linii. Gdybym po skosie cały czas do przodu biegł, wiecie, tak zamiast do tyłu, cały czas do przodu po skosie, to może bym to obronił, no nie?
Aha.
Strzał był zbyt mocny też, żeby to, wiesz, jedną ręką obronić.
No to...
Może wiecie co, górna ręka jakby tu poszła, to może bym to tak zrzucił, a tak już tą piłkę w momencie, kiedy ja dotykam, ona już jest chyba i tak za linią, zauważcie.
Mhm. Tak.
Jak ja bym ją zaatakował tak 10 cm przed linią, ona może by nad poprzeczkę poleciała.
Mhm. No czyli co?
Bo w sumie ten kontakt był całkiem
8?
No myślę 7-8.
mocny. Nie no, 7-8 to jest trochę nadużycie.
<laughs>
5? Dobra, ty 5, my 7.
No, myślę, że 5, to można było to obronić, no.
5 plus.
No tu jest dycha w następnym meczu, nie?
To jest ostatnia bramka.
To jest
O, dyszka, dyszka, nie ma co.
Tak, tak.
100%.
A co chciałeś zrobić? Do szóstki podać?
Czy przerzucić na...
Nie, chciałem wybić, wiesz?
A wybić, aha, w ogóle górą, tak?
Okej.
Chciałem wybić, nie? W tym meczu faktycznie z 3-4 razy wybijałem lewą nogą, wszystko ok. I ten raz 40 chyba czwarta minuta i bęk, nie?
Mhm.
Właśnie mi się kojarzy ta bramka trochę z bramką Adriana, to co puścił z Napoli.
Mhm.
Mhm.
Tylko że on tam miał na prawej i to miał trochę łatwiejsze, bo piłka leciała prosto na niego i miał na prawej. Jakby, no nie wiem, wydaje mi się, że jak leci piłka prosto na ciebie, to łatwiej jest ją skontrować. Wiesz, jak z boku idzie, to musisz tak trochę zawijać, mam wrażenie, no nie?
Mhm. No, ci bramkarze Liverpoolu tak mają, widać.
Wystarczyło przyjąć do prawej i po prostu wybić po prawą nogą i tyle, no nie?
W takim razie jaka jest teraz twoja pozycja w klubie i jakby jak ty się czujesz po tej kontuzji, czy już nie ma w ogóle śladu po tym, że jak wrócicie do gry, to ty już jesteś bramkarzem numer 1, czy jak?
Słychać, że ślad jednak jest. <laughs>
No ślad był zawsze, to chyba się po prostu jakaś dawna kontuzja ujawniła. Wiesz co, ja nie wiem, powiem ci szczerze tak naprawdę teraz, co się dzieje w tym klubie i to mówię całkiem obiektywnie, nie tłumaczcie może tego tam na angielski, bo mnie wypierdolą z tego Huddersfield, ale no, nie wiem, co się dzieje, wiesz, tu miałem...
Tak.
<laughs> Ale i tak już jest 30 czerwca jest koniec kontraktu, więc tak naprawdę never mind. Nie wiem, wiesz, ja miałem kontuzję, chwilę to trwało, wiadomo, nie mogłem trenować, ale ja już trenowałem, trener mówi, że ja nie mogę grać, trener mówi, że ja nie mogę trenować. Mówię, jak chcesz mnie odpalić, to mi to powiedz, no nie powiedział mi.
Ale dlaczego, powiedział ci, dlaczego nie możesz trenować?
Stwierdził w press conference, że ja dalej nie trenuję, wiesz o co chodzi, tak, to tylko
Mhm.
I ściągnięto bramkarza, jakby wypożyczono.
tyle, no. Tak, tylko że wiesz, że masz limit 5 wypożyczonych,
Jonasa Losla. Mhm.
Okej.
18, a ja teraz jestem szósty.
<laughs> Ja.
O, czyli może się tak zdarzyć, że na wiosnę będzie mało grania?
Może być różnie, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Nawet nie wiem, co będzie, szczerze.
No już jest wiosna w sumie.
Teraz to już nie ma znaczenia, bo to, co się dzieje na świecie, to jest hit. Czysto społecznie w ogóle się nie przejmuję już tym sezonem do końca, no bo nie wiem, jak to wygląda w Polsce. Wiem, że jest to w miarę przestrzegane wszystko, ale jakbyście zobaczyli to, co się dzieje w Anglii, No to nie wiem, czy będzie okej w następnych miesiącach, tak mi się wydaje.
Czyli raczej ludzie mają tam, mówiąc brzydko, wywalone na kwarantannę i koronawirusa?
No nie wiem, na przykład wczoraj gdzieś na Twitterze zdjęcia z parku w Londynie, a tam 4000 ludzi w parku przy tam przedwczoraj sobie chodzi, no to o co tu chodzi w ogóle? No dla mnie to jest szok. No, ja wiem, że może my rozdmuchujemy to, daliśmy się jakoś, nie wiem, zmanipulować, ale no jak nie dać sobie siebie zmanipulować, skoro w tych czasach tak szybko się rozprzestrzenia wirus, gdzie faktycznie są lockdowny, wszystko jest pozamykane i ludzie się dalej zarażają.
I umierają ludzie. I umierają ludzie. To tylko tak dla formalności, bo jakby nie do końca zrozumiałem. Do 30 maja masz wypożyczenie.
30 czerwca.
Do 30 czerwca.
Czerwca.
Jeśli się sezon nie skończy do tego czasu, to wracasz do Liverpoolu, czy jak to formalnie wygląda?
Wiecie co, z tego co ja wiem, co EFL wystosowało, jeśli się nie mylę, to wtedy tak naprawdę to zależy od zawodnika, czy on przedłuży, bo jest taka opcja, że możesz po prostu przedłużyć kontrakt na miesiąc, czy tam na dwa, ale umówmy się, no nie wiem, mi się nie wydaje, że sezon będzie trwać jeszcze w lipcu.
To jest 2 miesiące, okej.
Mhm.
Wydaje mi się, że albo to się zacznie faktycznie teraz pod koniec tego kwietnia i będziemy grać, albo to przesuną i no i będzie trzeba jakieś dalsze kroki robić. Ja wiem, że będzie presja, żeby to wszystko rozgrywać, bo to jest oczywiste, w szczególności w Anglii, no ale po tym, co tu się dzieje, to nie widzę tego, żeby to się rozegrało.
Jak wygląda twoja kooperacja teraz z Liverpoolem? Czy trener bramkarzy dzwoni do ciebie po meczach, on jakoś analizuje twoje występy? Bo wiem, że mieliście dobrą relację zawsze.
Mną zajmuje się Wydział Wypożyczeń. Wiadomo, że w Liverpoolu taki Wydział Wypożyczeń jest duży, nie tak duży jak Chelsea, bo tam mają <laughs> wypożyczone 3 drużyny, ale wiadomo, jest kilka osób, które się tym zajmuje. Są wiadomo analitycy wysyłają ten cały materiał mój z treningów czy z meczów, wysyłają to do Liverpoolu, do mojego trenera bramkarzy, który jest takim maniakiem, że zgaduję, że to ogląda od razu.
Mhm.
I gdzieś tam po każdym meczu, wiadomo, wymieniamy ze sobą wiadomości, dzwonimy do siebie, mamy cały czas kontakt, więc on tak naprawdę jest, ale go nie ma ze mną fizycznie, ale gdzieś tam faktycznie w telefonie czy w internecie cały czas czuwa, ogląda i tyle. No po prostu wiem, że on wszystko wie.
A trener bramkarzy Huddersfield, który z tego co kojarzę jest też dość ważną postacią chyba w Federacji Angielskiej, bo ma
Tak.
Paul Clements.
wpływ na... Tak, ma dość duży wpływ na system szkolenia bramkarzy w Anglii i na Wyspach.
Mhm.
Jest człowiekiem, który jak ciebie diagnozuje i jak z tobą rozmawia po takich meczach, gdzie zagrasz dobrze, gdzie zagrasz źle, bo z tego co przynajmniej można medialnie wyczytać, on cię bardzo chwali i bardzo ciepło się o tobie wypowiada.
On cię chwalił.
No to nie wiem, sceptycy pewnie powiedzą, robi tak, żeby mi nie było przykro.
Mhm.
Druga strona barykady powie, że faktycznie wcale nie jestem taki zły.
Mhm.
Mhm.
Jest jak jest, pewnych faktów nie zmienisz. Uważam, że miałem dobre mecze, uważam, że miałem słabe mecze, uważam, że miałem takie po prostu mecze przeciętne, w których nic dobrego nie zrobiłem, nic złego nie zrobiłem, czyli tak zwane czyste papcie, no nie? No bo takie mecze też są w piłce.
Mhm.
Tak jak mówicie, tak jak wspomnieliście, wiadomo, człowiek na pewno ma ogromny wpływ na szkolenie w Anglii, bo tak naprawdę wystarczy sobie włączyć na YouTubie, wyklipować, jak trenują bramkarze pierwszej kadry Anglii i wtedy można wrócić do treningu Huddersfield i naprawdę myślę, że dużo ćwiczeń jest tam, jest od nas, bo to ten trener faktycznie kreuje ten program szkoleniowy, jest zapożyczonych tam, więc no jeśli ufam mu taka federacja jak angielska, no to uważam, że jest dobrym trenerem, prawda?
Mhm. To jest to samo.
No nie można dyskredytować jego po prostu wiedzy, umiejętności i gdzieś tam po prostu trzeźwości w sytuacji.
Chociażby z tego powodu to jest bardzo wartościowe wypożyczenie, prawda?
Właśnie fajnie, że na niego trafiłeś, bo jednak szkolenie bramkarzy jest słabe w Anglii generalnie.
Uważam, wiecie, najważniejsze tak naprawdę mecze to jest jedno, ale jak traficie na jakiegoś ogóra trenera, no to się zaczyna problem, wiecie o tym, no bo nie raz, że nie jesteście przygotowani do meczu,
O tym mówi każdy bramkarz.
Arsenal i kasus Wojtka i Łukasza.
dwa, że z treningów nic nie wynosicie,
No.
no może być różnie, nie? Jak macie tak naprawdę chujowego trenera bramkarza.
O tym też Marcin Bułka mówił.
No.
A gdybyś miał zrobić taki ranking 5 swoich ulubionych bramkarzy, których najbardziej cenisz właśnie, za różne aspekty, możesz też to wytłumaczyć.
No to na pewno Alisson za to, że on ma taką intuicję, gdzie trzeba być w bramce i dlatego te jego interwencje nie wyglądają tak spektakularnie, ale on broni spektakularne piłki w prosty sposób i to jest fenomen w ogóle światowy.
Mhm. Mhm.
Mam wrażenie, że te takie unbelievable saves to jest w 80% właśnie sytuacja, w której bramkarz w ogóle nie myśli o tym, że obroni strzał. Fabian to super robi, że te najprostsze sytuacje, nikt cię nie będzie za nie chwalić, ale wszyscy, którzy się znają na tym bramkarstwie, cię bardzo za to docenią.
Mhm.
Bo ty te najprostsze sytuacje faktycznie wykonujesz w prosty sposób, taki automatycznie, że nie musisz się nad tym zastanawiać i on to właśnie ma.
I wyglądają na łatwe.
I jest wielu bramkarzy, to samo Alisson ma, że takie bardzo proste sytuacje czasami faktycznie mogą kosztować dużo problemów, wiesz, takie slow ball can kill you, dużo osób tak mówi w Anglii. I to jest fajne, jak na to patrzę, bo masz wrażenie, że cały czas jeździsz 100 km na godzinę, wiesz, o co chodzi, jedziesz
Jak mówi, jeszcze raz powiedz? Slow, slow.
Mhm.
po mieście 100 na godzinę i nagle jest, do 20 musisz zwolnić, wiesz, o co chodzi i jak ty sobie z tym radzisz, to jest właśnie ważne. Oblak za to, że na linii jest najlepszym bramkarzem na świecie, nogami na pewno nie gra najlepiej na świecie, no bo to wiadomo, ale na linii jest kozakiem. Tu się zaczynają schody, wiadomo, że Ter Stegena byś tam trzeba było umieścić, on jest taki, on tak wszystko robi fajnie, wszystko fajnie wygląda, jak Ter Stegen robi, jak nadgarstkami broni, wiecie, o co chodzi, to jest fajnie, fajnie się to
Mhm. Mhm, tak.
Nóżkami gra dość spektakularnie.
ogląda. Courtois jest takim, no nie wiem, ja oglądam mecze Realu i uważam, że on jest przekozakiem. Wiadomo, że mu się zdarza też, no nie wiem, ile w tym sezonie puścił bramek, ale na pewno nie puścił, tylko ile zawinił bramek, bo parę ich tam było, wiadomo.
Wiesz co, ale ten sezon ma de facto znakomity, poza może tą bramkę z Levante, którą puścił, gdzie też jakby można by było ją rozłożyć na czynniki pierwsze, ale ten sezon ma znakomity.
Ale
Tu się absolutnie zgodzę z tym, że on jest kozakiem.
no, ja też mam wrażenie, że dużo ludzi tak go po prostu beszta, bo ma, nie wiem, kazus tego meczu z Ajaxem, że puścił bezpośrednio z wolnego, że ma 2 metry i nie złapał takiej piłki.
I trochę kasus tamtego sezonu, wiesz, gdzie...
Gdzie wyglądał przeciętnie.
Mam wrażenie, że ludzie go oceniają przez to, że faktycznie coś tam zrobił kiedyś, a nie to, co się dzieje teraz.
Jeszcze w Premier League masz kilku niezłych kozaków.
Nie no, w Premier League wiadomo, że Edersona może rzucić do pierwszej piątki, no ale no powiesz, że gra super nogami, no bo gra w City, a jakby grał w Atletico, no to grałby tak samo tymi nogami. Był w Benfice, tak? On był w Benfice, Benfica wtedy też grała w piłkę, no to na takiej podstawie go pewnie z City wyłowiło, że super grał tam nogami, no bo Benfica też chce grać w piłkę.
Tak. I tego potrzebowali.
Nie wiem, mi na przykład się podoba bramkarz Lazio, ten Albańczyk, jak on się nazywa?
Strakosza?
Strakosza?
Strakosza.
Myślę, że on jest fatalny właśnie, ma dużo negatywnych opinii.
Okej, myślę, że może mieć mega dużo, mega dużo gdzieś tam powiedzmy fatalnych komentarzy na jego temat, ale wystarczy spojrzeć na tabelę.
Ale ja myślę, że teraz...
Lazio jest drugie, ma 23 gole stracone, najmniej w lidze.
<laughs> Odpalił teraz.
<laughs>
Odpalił tę stronę.
Soccerwaya?
Wiecie, Lazio dobrze gra,
No tak.
<laughs> Jaki profesor tu.
więc siłą rzeczy on też dobrze gra. Ja oglądam skróty sobie Ligi Włoskiej, no bo raz, że tam Drążek broni, raz, że tam Szczena broni, to sobie oglądam po prostu z ciekawości, co się tam dzieje w Lidze Włoskiej.
Brawo. No tak. No, no.
No i ogólnie tam są fajne skróty, jak liczysz nagle strzela z 20 metrów w okienko, to też się fajnie ogląda, no nie?
Jasne.
On ma takie warunki może trochę jak ja, nie wiem, on też ma z 1,95 m, myślę.
Mhm. Mhm. No kawał chłopa jest.
No po prostu mi się podoba jako bramkarz. Jeszcze możesz wymieniać, jest wielu, na przykład dobrze broni bramkarz Udinese, Muco.
Muco, tak. Argentyńczyk.
Oni go ściągnęli w ogóle z ligi argentyńskiej, czy tam po prostu gdzieś z Ameryki Południowej 2 sezony temu bodajże.
Tak.
Tego nie czytam z internetu, bo to wiem, sprawdzałem ostatnio.
Jak? Hashtag włoska robota tu.
On też jest przymierzany do paru dużych klubów.
No i on też chyba 24 lata ma, czy 25, też spoko bramkarz.
Strakosza się załapał. Rzutem na taśmę.
<laughs> Największa sensacja.
Dla mnie i wiadomo, że mógłbym powiedzieć, że Szczęsny i tak dalej, no ale wiesz, mamy już top 4 i próbujemy kogoś nie z tego topu teraz ściągnąć, nie?
Nie no, ale to jest, wiesz, ja to nawet rozumiem, że nie chcesz dać ani Fabiana, ani Szczeny, no bo tak naprawdę za chwilę ty będziesz pewnie, przynajmniej tak myślę, tym gościem, który będzie się dobijał do pierwszej reprezentacji, więc wiesz.
Taki niebanalny wybór, wiesz.
Nie no, ale, no dobra, ale teraz wiadomo, odrzućmy, wiesz, sympatię na bok i tak dalej.
Nie chcesz przyjść jako fanboy.
No, dałbyś Fabiana do pierwszej piątki najlepszego bramkarza na świecie?
Nie, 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 nie.
Dałbyś Szczenę do pierwszej piątki?
Ale nie dał. Szczenę bym na pewno do top 10 bym dał, ale Strakoszy bym nie dał do top 10 nawet.
No tak, ja też bym go do top 10 dał, ale ani Fabian, ani Szczena, no top 5 nie. Może jedyne top 5, które bym kiedyś dał, to Artur Boruc z Celticu. To wtedy może był top 5 na świecie, faktycznie.
Mhm.
<laughs> My idol is Artur Boruc, player in Fiorentina.
Il mio idolo.
I ty siebie widzisz na takim top poziomie w Europie, patrząc bardzo uczciwie na swój potencjał i charakter też, no bo to jest bardzo ważne.
Pytanie, czy na ten moment, czy w przyszłości?
Wiecie co, ja uważam ogólnie, że wiadomo, że można gdzieś tam próbować wszystkich włożyć na jedną ścieżkę i wiesz, po prostu gdzieś tam korygować, czy ktoś faktycznie jest w dobrym miejscu, czy nie jest w dobrym miejscu, ale wiecie, w piłce było tyle sytuacji, że ktoś powiedzmy z kompletnego zadupia nagle jest w topie i ktoś na przykład był w super miejscu, też wylądował na zadupiu, no tak naprawdę nigdy nie wiesz, wiesz o co chodzi, tu mogą być jakieś podobieństwa, ale nie wiem, sorry, nie chcę dyskredytować polskiej ligi, ale polska liga to jest zadupie i nieważne ile meczy tam zagrasz, no to to jest zadupie.
Mhm. Mhm.
No.
Mhm.
Kogokolwiek zapytasz, kto zagrał na zachodzie w jakiejś poważnej lidze, nie mówię o lidze kazachstańskiej czy jakiejś innej, ale jak ktoś zagrał na zachodzie chociaż jeden sezon czy kilkanaście meczy, no to sorry, umówmy się, polska liga to jest zadupie. No taka jest prawda.
Mhm.
Mhm.
Nieważne co tu powiem, nieważne jak ktoś mnie storpeduje za to, co mówię i tak dalej, polska liga to jest światowe zadupie i nikt polskiej ligi na poważnie nie bierze. Wiadomo, znajdą się zawodnicy młodzi, którzy faktycznie dobrze w niej grają, tak jak Radek Majecki, czy jak Janek Bednarek był, czy jak Bartek Kapustka, czy Czy kilka, czy jak Szymon Żurkowski, czy jak Filip Jagiełło, czy jak ktokolwiek inny, kto wyjechał za granicę, znajdą się pojedyncze przypadki, tylko że te pojedyncze przypadki w pewnym momencie już nie będą się w polskiej lidze rozwijać i się zaczyna tak zwany dżemik ligowy, no bo możesz się na ileś rozwinąć, no ale jak wokół siebie nie masz odpowiednio dobrych zawodników, to się nie rozwiniesz, no. No wiadomo, musi być też przyzwoitość słowa, nikt, kto gra w polskiej lidze, nie powie ci, że to jest zadupie, no chyba że jest zasłużony, zarabia 150 tysięcy złotych miesięcznie, ma 20 sezonów, ma 50 meczy w kadrze, no to może ci powiedzieć, no jest zadupie, odcinam kupony, zarabiam, nie obchodzi mnie to, jestem sobie w Polsce i żyję sobie na takich, powiedzmy, half vacation, no bo to są pół wakacje w polskiej lidze, no.
Tak, jasne. Okej, czyli hobby liga, <laughs> jak mówił klasyk.
No.
Ale słuchaj, ale w takim razie, skoro zdiagnozowałeś Polską Ligę jako piłkarskie zadupie, jaka twoim zdaniem jest przyczyna tego, że to jest takie zadupie? To mnie bardziej interesuje.
Nie wiem, powiem ci szczerze, mam ostatnio takie przeświadczenie w ogóle, co się dzieje. Wiadomo, że jestem kibicem Ruchu Chorzów i obserwowałem ligę, jak wyjechałem, obserwuję sobie dalej, bo moi znajomi tam grają, koledzy z kadry, wiecie, o co chodzi. Po prostu albo czasami dla zabicia czasu. I wiecie co? Ja się czasami na tym łapię, po co ja oglądam polską ligę? Nie wiem, może żeby polskiego komentarza posłuchać, no nie wiem,
Żeby mieć kontakt z
Tęsknisz
może dlatego to robię.
językiem.
za językiem właśnie, tak.
Wiecie, ja mam czasami takie wrażenie, że nawet, nie wiem, jakiś znakomity uczony czy ktokolwiek, no nie byłby w stanie rozłożyć na czynniki pierwsze, dlaczego w polskiej lidze jest chujowo.
Mhm.
Mhm.
No nie wiem, czym jest to spowodowane, ale uważam, że to jest multum małych czynników, które się tworzą w duże i przez to, no nie wiem, na którym my jesteśmy miejscu w rankingu, ale może nie podawajmy tej liczby, no bo jak będziemy na tym numerze
Mhm.
Koło 30.
na liście czasu w polskim YouTubie, no to będzie słabo.
<laughs> O, dobrze, zorientowany, zorientowany.
O, dobre, podoba się to podejście.
Kamil, Marcin Najman, opinia.
Wiecie co, ja ogólnie uważałem Marcina Najmana za mega inteligentnego faceta. Do zobaczenia kanału sportowego. No bo to jest fenomen, nie umiesz czegoś robić, a zarabiasz na to naprawdę super pieniądze. No ja nie wiem, ile on zarabiał w Fame MMA, wy macie dojścia pewnie do takich smaczków.
No tak.
No zarabiał na pewno dużo z tego pay-per-view, czy z samego kontraktu. Uważam, że zarabiał multum pieniędzy i wiesz, że przekuł no taką nieudolność trochę, prawda?
Mhm.
W coś takiego, taki ewenement po prostu internetowy.
Brak talentu.
Stał się, tak jakby, nie wiem, wskrzesił się na nowo, jakiś szaman, nie wiem, co oni tam zrobili z nim, ale znowu jest go pełno, wiesz, WP, Onet, tak jak na kanale sportowym.
Mhm.
I wiecie co, oglądałem ten kanał sportowy i liczyłem, że Marcin Najman jest inteligentną osobą i liczyłem też na to, że będzie się tak po prostu, tak po ludzku, w miarę inteligentnie bronił przed Stanowskim.
Mhm.
Ale wiecie co, pan Krzysztof Stanowski też upadł do takiego żałosnego poziomu w tym programie, że tak, to w ogóle nie było nawet, to nie, tak jak czasami jest sytuacja win-win, że wiesz, obydwie strony wygrywają, tak to było lose-lose po dwóch stronach, bo i ten słabo wypadek go polał tą wodą, i ten mega słabo wypadek mówił, że nie jest przebierańcem, nie będzie robić czegoś, czego nie potrafi.
A tak naprawdę na weszło i jedzie z ludźmi i jedzie z dyscyplinami, których on nigdy nie uprawiał. On mówi przecież, że on od 20 lat sportu nie uprawiał. No to o czym my w ogóle dyskutujemy?
Kłaniamy się nisko i czekamy na kolejną YouTube'ową, Twitterową inbę po twoim występie.
Ty, ale no musicie chociaż moją zbiórkę podać dalej
No oczywiście, no to w tym
No oczywiście wrzucimy link.
w
momencie
Link.
opisie.
wrzucimy link w opisie tu.
Teraz tutaj wiedzie link.
Może wasz... Aha, i jeszcze muszę dokończyć, bo pewnie i tak będą spekulacje. Ta skarbonka jest podpięta pod ogólnopolską zbiórkę na walkę z koronawirusem, przez co szeroko rozumiana zbiórka nie trafia na moje konto w żadnym momencie. To jest podpięta zbiórka i pieniądze wpłacone do tej skarbonki bezpośrednio trafiają na zbiórkę, która jest główna, stworzona przez Się Pomaga na walkę z koronawirusem. Więc ja tych pieniędzy nie dotykam, nie wącham, nic z nimi innego nie robię, ani ich nie zjadam, bo takie sytuacje też były, Polkoś wie, o co chodzi, ale to nie byłem ja, tylko ktoś inny. I <laughs> no, Wiśnia też wie.
Nie.
No, pieniądze nie trafiają do mnie, pieniądze trafiają bezpośrednio na konto zbiórki i każda złotówka się liczy i bardzo was proszę, żebyśmy zebrali pieniądze.
Nie, ja bym się właśnie chciał dowiedzieć.